Pochwalony Jezus Chrystus. W tym roku Adwent jest krótki. Jesteśmy już za połową Adwentu. Naprawdę najkrótszy z możliwych. Także zachęcam do tego, żeby jakoś się tak zmobilizować, że ja chcę być przy Bogu. Chcę doświadczyć nawrócenia do radości, do radosnego życia wiarą. Dzisiaj mowa jest w Ewangelii o ciągłym niezadowoleniu. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł i nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Pan Jezus pokazuje w ten sposób, że są ludzie, którym nie dogodzisz. Cały czas jakoś niezadowoleni, a są ludźmi duchowymi. Chodzą do komunii, karmią się Chrystusem, a cały czas nie czują Jego obecności. Nie są w Jego łasce, nie doświadczają tego, a łaska przychodzi do nich, a jednak cały czas muszą to jakoś wywrócić. Jak jest dobrze, to dla nich jest źle, więc trzeba znowu coś pokomplikować, żeby mogło być po prostu pokomplikowane. Tymczasem mamy się cieszyć Bogiem. Przyjąć taką postawę, ja chcę być w radości Bożej. Jestem powołany do tego, żeby być szczęśliwy. Skoro Chrystus jest we mnie, skoro skarb Boży jest we mnie, skarbem, którym jest Chrystus, mam Go w sobie, to czy można być nieszczęśliwym? Można być tak bardzo w różnych troskach, że staje się nieszczęśliwy. Ale to nie jest ta droga, to jest do nawrócenia. Jesteśmy powołani do szczęścia. Ludzie, którzy są niezadowoleni, bardzo często jest tak, że będą ciągle niezadowoleni, bo przyszedł Jan i byli niezadowoleni. I przychodzi Pan Jezus i są niezadowoleni. Cały czas coś nie tak. Zobacz, czy to nie jest twoja postawa albo wobec Boga, a może wobec małżonka, a może wobec dzieci, a może wobec pracy, albo wobec wspólnoty. Jeżeli tak jest, proś Ducha Świętego, aby wypalił twoje serce, przepalił je w taki sposób, że przyjmiesz w końcu radość Ducha Świętego. Radość jest owocem Ducha Świętego w nas i w tym kierunku mamy iść. Człowiek radosnego serca, radosnej twarzy, dlatego że Duch Boży nas przenika, bo Boga nosimy w sobie. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pamiętajcie, że czas jest krótki, że Adwent jest krótki i potrzebujemy codziennie, na nowo, odważnie stawać przy Chrystusie. Dzisiaj pomodlimy się tym utworem, który tu jest poniżej. Nie gadaj kłamliwie. Niech dynamizm tych młodych ludzi, którzy to nagrywają, niech nas dotknie, żebyśmy zapragnęli radości. Do zobaczenia i pięknego